Hej moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was na premierze, wznowieniu zdrapki premia, zdrapka za piątala. Tak jak widzicie, zasady gry tak jak w poprzedniej premii, czyli musimy z danego pola gry znaleźć dwa bądź też trzy identyczne symbole. Jeżeli znajdujemy dwa, no to wygrana jest po prostu mnożona razy jeden i drapiemy ją z tego pola. Jeżeli znajdziemy trzy takie same symbole, no to wygrana jest mnożona razy dwa, czyli wszystko proste, jasne i na temat, ale mówię, zawsze chcę Wam to też na takich wznowieniach, na premierach przedstawić, bo niektóre osoby dopiero zaczynają się w te zdrapki bawić. A na moim kanale możecie zobaczyć, czy warto, także warto mnie też subskrybować, sprawdzać, jak w tych zdrapkowych potyczkach mi wychodzi. Moi drodzy, dzisiaj drapiemy osiem zdrapeczek po pięć złotych, także drapiemy za kwotę łączną czterdzieści złotych. Yy, co jeszcze chciałem o tej zdrapce powiedzieć? No, graficznie nawet, nawet Wam wyszła lotto. Nawet, nawet Wam wyszła. No ale wiadomo, że w zdrapkach nie chodzi o to, żeby nam się podobały, bo podobać to mają nam się wygrane. Nic więcej. <laughs> Po to kupujemy, żeby wygrywać, co nie? No i tutaj mamy legendę wygranych. Jeżeli ktoś chce, niech sobie zatrzyma i sprawdzi. No to co? Będziemy sobie zaczynali. Drapiemy. Standardowo proszę o trzymanie mocno kciuków. Kto trzyma kciuki, zostawia kciuka w górę. A my sobie będziemy zaczynali. Za wszystkie osoby, co dzisiaj będą drapać tą premierową, wznowieniową zdrapeczkę. Mocno ja też trzymam kciuki, żebyście wygrali same kokosy, same fajne kwoty. Dobra, myślę, że ładnie już przybliżyłem. Tak jak mówiłem, drapiemy za cztery dychy, lecimy. O, warstwa ścieralna bardzo przyjemna. Chyba jest lepsza od poprzedniej. Tak. Wszystko się zgadza. Jest lepsza od poprzedniej, bo tu jest warstwa ścieralna porównywalna do zdrapki pięćset tysięcy w diamentach. Co, coś właśnie na ten deseń. Coś yy, tak jak ekstra pensja. O. Także naprawdę miło się drapie. Naprawdę miło się drapie. No i za to plusik. Także fajnie. Do jakichś tam miksów zdrapkowych może w przyszłości będę ją brał. Chociaż zobaczymy, jak te wznowienie nam wyjdzie, moi drodzy. Na razie mamy tref, podkowa i worek. Także no na razie pusto, pusto. Mogłoby być tłusto. Nie powiem, że nie. Podkowa, biedroneczka i śliwa. Dalej mamy pik, karo i winogrono. Także, moi drodzy, pierwsza zdrapeczka pusta.
Wszystko się zgadza. L, U. Różne literki kontrolne. No i dobra, lecimy. Drapiemy kolejną zdrapeczkę. Gra pierwsza, podkowa, wiśnie i kier. Druga, moneta, złoto oraz kwiat. Także nie ma. Gra trzecia, arbuz, biedrona i worek. Także pusto. Idziemy dalej. Gra czwarta, siódemeczka, kwiat i śliwka. Gra piąta, karo, złoto, moneta. Gra szósta, mamy kier, siódemkę i biedronkę. No i gra siódma, worek, karo i podkowa. Także druga zdrapka pusta. Już jesteśmy dyszkę na minusie. Idziemy dalej. Dalej mamy wiśnie, śliwkę, karo, także pusto. Idziemy dalej. Kier, podkowa, arbuz, moneta, siódemka i wiśnie. Gra czwarta, moi drodzy, pik, arbuz, biedrona. Gra piąta, worek, złoto i winogrono. To idziemy do gry szóstej. W grze szóstej mamy podkowę, siódemkę i karo. No i gra siódma, ostatnia. Mamy kier, worek i pik. Także trzecia zdrapeczka pusta. O, może znowu zdrapeczki nas trzymają i na końcu dadzą coś wygrać. Oby tak było. A może teraz coś wygramy? Mamy biedronę, podkowę i trefl. Gra druga, śliwka, wiśnie, kier. Gra trzecia, siódemeczka, arbuz i pik. Gra czwarta, moi drodzy, kwiat, wiśnie, biedrona. Gra piąta, pik, worek, podkowa. Gra szósta, moneta, trefl, winogrono. Gra siódma, kier, arbuz i worek. Także czwarta zdrapa pusta. Połowa za nami, moi drodzy. <laughs> I połowa pustaków. <laughs> To może teraz będzie połowa pełniaków. Oby tak było. Idziemy. Wiśnie, śliwka, karo. Gra druga, mamy biedronkę, trefl i trefl. Także jest wygrana, jest wygrana. No, może ta druga połowa będzie szczęśliwsza. Idziemy dalej. Arbuz, kier oraz pik. Złoto, podkowa i wiśnie.
Gra piąta, kwiat, winogrono, siódemka. Gra szósta, moi drodzy, mamy pik, karo i biedrona. No i gra siódma. A tu mamy podkowę, arbuza i kwiata. No dobra, sprawdzamy, co się kryje. W grze drugiej mamy dwa takie same symbole, dwa razy trefl i wygrana nasza to pięć złotych, czyli zwrocik. Sprawdźmy od razu kontrolne C C C, ok. No w C C C za pięć złotych to nie wiem, co kupimy. Pół skarpety chyba. Dobra. Idziemy dalej. Także druga połowa zaczęła się nam wygraną pięciozłotową. Szał ciał, normalnie jak to Madzia nasza mówi. Drapiemy dalej. Gra druga. Biedrona, złoto, winogrono. Gra trzecia. Śliwka, moneta i trefl. Gra czwarta, pik, złoto, winogrono. Gra piąta, mamy siódemeczkę, kier i worek. Gra szósta. Dobra, no i gra siódma, moneta, kwiat i worek. Także puścizna. Zostają nam dwie ostatnie zdrapeczki. Drapiemy grę pierwszą. Arbuz, siódemka i winogrono. Dalej mamy śliwkę, kier i pik. Gra trzecia, worek, złoto i śliwka. Gra czwarta, moi drodzy, arbuz, pik oraz winogrono. Gra piąta. W grze piątej mamy siódemeczkę, złoto i biedroneczkę. Gra szósta, przedostatnia z tej zdrapeczki. Pusto. No i gra siódma, ostatnia. Mamy kwiata, trefl i kier. Ok. Także, moi drodzy, zostaje nam ostatnia zdrapka i to z numerem, sami zobaczcie, z numerem pierwszym. No, numer pierwszy jesteś skazany normalnie na masakryczną presję. Postaraj się, postaraj się, zdrapeczko, bo będzie lipa. Bo ta premiera wznowienie będzie po prostu tak beznadziejna jak poprzednia. Pamiętam, że było beznadziejnie. No i tu na chwilę obecną też tak jest. Ale zobaczymy, zobaczymy. Może jeszcze na koniec coś tam zdrapeczka nam się postara. Na razie nic. Kaszana. Pik siódemka i arbuz. Gra piąta, moi drodzy, trefl. Podkowa. Kwiat, gra szósta. Wiśnie, kier i trefl. No to gra siódma. Winogrono, arbuz i podkowa. No dobrze, moi drodzy, także Wznowienie, jak sami widzicie, zaliczone, ale z jakim wynikiem to nie będę komentował. Oby Ewelce poszło o wiele, wiele, wiele lepiej. Mam nadzieję, że ona ma też szczęśliwe zdrapeczki, bo jak nie, no to będzie przykro, przykro, przykro. Yy, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Proszę Was o niepomijanie wiecie czego. A ja tymczasem będę się z Wami żegnał. Standardowo, na pocieszenie, zostawcie mi łapeczkę w górze. Nowe osoby, tak jak mówiłem na początku, zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także na razie, hej, cześć, papa i życzę Wam miłego dnia. Hej!